Cześć, witajcie z tej strony oczywiście n3jxiom, a to kolejny odcinek z FIFA 21 Ultimate Team na moim kanale. Moi drodzy, mamy na samym początku fantastyczne informacje, zaczynając oczywiście od paczek, zaczynając oczywiście od tych pików, zaczynając od tego, że mamy nagrody za Squad Battles, ale przechodząc też między innymi do wyzwań budowania składu, tutaj jest bardzo ciekawy wątek. Mianowicie, gdy przejdziemy sobie do tych ikon, zostały dorzucone nowe ikony, a między innymi jest tutaj Michael Essien w wersji Optimus Prime. I powiedzcie mi, skąd ja mam uciułać na niego pieniądze? My ledwo co uzbieramy ten milion na Drogbę, a tutaj jeszcze wskoczył Essien. No więc to jest jakaś totalna masakra. Oczywiście wyzwanie o tego Essiena podejmiemy. Myślę, że w perspektywie eventu Team of the Season, gdy będzie tych toców na stronę po prostu z każdej możliwej strony, to myślę, że wtedy wykonanie takiego Essiena będzie dużo, dużo prostsze. Na obecną chwilę nie ma co tutaj zbędnie przedłużać, tylko musimy sobie oczywiście przejść do zadań, gdzie mamy tą wspomnianą wcześniej Ligę Weekendową Plus. Mamy też Icon Swapy ukończone do samego końca, więc mamy tego ostatniego Icon Swapa też zrobionego, 15 zwycięstw, jak sami widzicie, jest zrobione, fantastycznie, super, cieszę się. Tylko że ten Icon Swap na dobrą sprawę mi się do niczego nie przyda, ale mimo wszystko odbierzmy sobie też i nagrody za to. Dobrze, Icon Swapy Icon Swapami, skupmy się jednak na tym, po co tutaj wszyscy przyszliśmy, czyli oczywiście 2 z 3 poziomów Ligi Weekendowej Plus. Mowa oczywiście o wygraniu 10 spotkań i o wygraniu 16 spotkań. No i na 16 się skończyło. Mamy też jeszcze jedną złotą paczkę rzadkich kart, więc zarąbiście. My tutaj bierzemy te rzeczy do klubu i będzie kozak. Jak sami też widzicie, przygotowałem sobie SBC 10 rzadkich piłkarzy 83+. I to SBC z jednej strony bardzo mnie korci, żeby już je zostawić na totsy. Z drugiej strony, jeżeli nie zostawiłem tego SBC 25 piłkarzy 83 na totsy, to z jakiej racji miałbym zostawić właśnie to? Lepiej już chyba otworzyć to teraz i ukończyć faktycznie tego Drogbę dużo wcześniej. Ale zanim to, to moi drodzy, musimy przejść oczywiście do otwarcia paczki dwóch rzadkich piłkarzy 81+. I mamy ekrany? Tak mi się wydaje, że są tutaj ekrany. Jest to Zaha. To jest Zaha, tylko że ja Zahę mam, więc to będzie kolejny z duplikatów. Fantastycznie. Absolutnie fantastycznie. Oczywiście z tych pików najbardziej na świecie liczyłem na kolejnego piłkarza Chelsea. Tu wcale nie musiał być Pogba, wcale nie interesował mnie Allan Saint-Maximin w żadnym wypadku. Chciałem najbardziej na świecie Christiana Pulisica. I jak sami widzicie, mój plan wypalił perfekcyjnie. Absolutnie idealnie. W tym momencie odbierzemy sobie nagrody za Squad Battles, gdzie podobnie jak FUT Champions, taki tutaj mamy wbitego Golda 3.
No niestety tych punktów też nie mogłem w żaden sposób ruszyć, oczywiście ze względu na wykonywane wyzwania, ale dostajemy 10 tysięcy monet, jedną dużą złotą paczkę premium i mieszaną paczkę piłkarzy Prime, więc otwórzmy i zobaczmy. Zacznijmy sobie od dużej złotej paczki premium, na koniec zostawimy tę złotą paczkę rzadkich kart, no i zastanówmy się, co zrobić faktycznie z tą paczką 10 piłkarzy 83+. Kolejne ekrany, Hiszpania, bramkarz, czy to będzie Aitor? Tak, to będzie raczej Aitor, tak mi się wydaje, dokładnie tak, to jest Aitor, 83 punkty overalla, wszystko się zgadza, Conor Coady, Sinisterra, na całe szczęście to jest chociaż sprzedawalne, więc te duplikaty sobie wystawię tutaj, jeszcze była druga karta 83, ale mimo wszystko nie wyglądało to jakoś najlepiej. Kolejna paczka to 12 zawodników, w tym 6 rzadkich, 4 złotych, 4 srebrnych, 4 brązowych. I niestety po raz kolejny nie ma walkoutu, ale po raz kolejny są ekrany. Tym razem z Argentyny, napastnik, czy to będzie IK? Nie, to jest Higuain. Higuain, który no aktualnie, powiem wam szczerze, troszeczkę zmienił swój imidż, wygląda dosyć inaczej. No to już na sam koniec. Złota paczka rzadkich kart. I spójrzmy. I zobaczmy. Czy to to? Nie, tu na... Ojoj! Ojoj, tutaj pierwsza paczka, w której nie mieliśmy ekranów nawet. Ale mamy kopa gówno. A jak właściwie nam idzie te wykonywanie SBC o Drogbę? Zobaczmy sobie Didier Drogba, witam bardzo pana serdecznie. Mamy skład brązowy i skład srebrny. O, to chyba to, o ile się dobrze orientuję, nawet sobie zrobiłem. Tak, dokładnie, tylko muszę to zatwierdzić, więc srebrny skład sobie przepalamy. Odbieramy dużą srebrną paczkę, ale to jest niestety oczywiście obowiązek na tle tego, co musimy zrobić dalej. Więc spokojnie, wszystko to sobie pominiemy, bo raczej nie trafię tutaj niczego szałowego w srebrnej paczce. Jeżeli chodzi o brązowy skład, to tutaj mamy identyczną sytuację, więc to też sobie wyślijmy do klubu, chociaż nie wiem, po co ja się w ogóle zatrzymuję nawet przy takich składach, mniejsza z tym, moi drodzy. No i zostały mi teraz te dwa składy, ocenione na 89 i ten oceniony na 87. Dwie najdroższe drużyny. No i żeby je otworzyć, żeby je wykonać, raczej na pewno będę potrzebował wykorzystać sobie tę paczkę 10 piłkarzy 83+. No i też raczej na 100% będę musiał wykorzystać takich piłkarzy, których przed chwilą wypakowaliśmy. Jestem w trakcie grubej rozkminy na temat SBC, które powinniśmy sobie tutaj wykonać i patrzę pośród tych zawodników, że byłbym w stanie faktycznie wykonać sobie SBC 89, jeżeli albo przepaliłbym takie karty, jakie przepalam tutaj w tym momencie, no tylko że N'Golo Kante na przykład na pewno nie chciałbym przepalać, to samo się tyczy oczywiście Oliviera Giroud czy Ashleya Cole'a. Ale myślę też cały czas o tej paczce 10 piłkarzy 83+, i wiecie co? To jest chyba moment, w którym sobie ją otworzymy, bo owszem, mógłbym, wystarczyło, żebym zakupił po prostu kartę z overallem 90, 89, 88 i 87, czyli 4 karty o jeden punkt overalla coraz niżej, albo trafił coś dobrego w tej paczce. Zastanawiałem się, czy ją zatrzymywać, teraz się już otwiera i jest walkout. Chociaż to jest walkout z Ligi Mistrzów, to wcale niedobrze. To wcale niedobrze, że to jest walkout z Ligi Mistrzów, bo to może oznaczać, że to jest... To nie jest Lionel Messi, przez chwilę trochę mi się podniosło ciśnienie, ale to nie jest Lionel Messi, to jest karta 87. Gonzalo Higuain? Nie, Angel Di Maria. Angel Di Maria, chciałem powiedzieć Higuain, przepraszam. To jest Angel Di Maria. Oprócz niego trafiamy też Gulaschiego, trafiamy też Sirigu, no powiem wam szczerze, paczka była bardzo, bardzo średnia. Z drugiej strony tylko i wyłącznie Dubrawka był duplikatem. To jest akurat szczęście. Wygląda na to, że tak wygląda koniec przygód naszych przyjaciół. Moi drodzy, podziękujmy za fantastyczną przygodę. Lemelu, Hazardowi, trafionym przed chwilą Salahowi i Mane, tutaj jest jeszcze wrzucony Ederson, a to wszystko ładnie, pięknie dopełnia Paweł Nedved. Nedved, który rozegrał u mnie 123 spotkania, zdobył w nich 28 bramek i 29 asyst. To w sumie dosyć spoko, chociaż może i mało. Co prawda cały czas mam u siebie w klubie takie karty jak chociażby Tavernier, które mógłbym też tutaj przepalić, nie wiem, Hernandez czy Alessandrini, ale coś mi cały czas zakazuje, mówi, że nie rób tego, nie rób tego, gościu, naprawdę nie warto, lepiej kup sobie te kilka kart, to cię wyjdzie około 200 tysięcy i będzie gitara. Zaczynamy od Informa Evera Banegi ocenionego na 86, teraz czas na Sergia Kuna Aguero, który będzie wart około 10 tysięcy monet więcej, tam z tego co widziałem to na Futbinie podawali jego wartość właśnie na 55 tysięcy monet, jakoś tak, chociaż nie, przepraszam, ja mam drużynę tygodnia, teraz ustawimy to normalnie i jest Sergio Kun Aguero, tak więc bierzemy sobie Aguero w tej najtańszej wersji. Czas na poziom niżej, wyżej, nie wiem, Handanowicz chyba około 40 koła za to z kolei, więc zjedziemy teraz znowu w dół. I teraz panie Handanowicz, Handanowiczów mamy tutaj od zarąbania, więc jeszcze raz zjedziemy w dół, jeszcze raz mamy od zarąbania, więc jeszcze raz w dół. I teraz jest gitara 39 500 i czas na ostatnią kartę, czyli na Alisona Beckera. I pan Alisson Becker, on akurat to jest człowiek, który jest wart około 50 tysięcy. A nie, przepraszam, nie 50, tylko 60, przecież chłop ma 90 punktów overalla. I tym samym, moi drodzy, mamy skończony ten najdroższy, absolutnie najdroższy, najlepszy skład, jaki tylko i wyłącznie tutaj istnieje. I co jest trochę przykre, to to, że wcześniej za taki skład dostawało się jeszcze chociażby w FIFA 19, za sam skład, gdzie się wystarczyło przepalić jedną ikonę, czyli tak jak ja bym przepalił sobie tutaj Nedveda, dostawało się paczkę za 100k. Teraz ja za skład oceniony na 89, który jest naprawdę mega, mega drogi, dostaję paczkę... No jaką właściwie ja paczkę dostanę? Mega paczkę, nawet nie rzadkich kart, nawet nie jakąś nadzwyczajną, zwykłą mega paczkę. To jest trochę skandal, moi drodzy, ale ja teraz z bólem serca zatwierdzam, przepalamy tych zawodników, pożegnaliśmy ich, wykonaliśmy to najdroższe, ostatnie SBC, a to oznacza jedno, że w kolejnym odcinku
Didier Drogba!